Hejka moje duszki, tutaj Wasza Spectra. Dzisiaj przychodzę do Was z dość nietypowym filmem. Nie planowałam tego filmu, ale ten temat niestety muszę poruszyć. Ten film w szczególności będzie skierowany do osób, które biorą niestety w tym udział. Tak jak widzicie po tytule, dzisiaj będzie poruszany temat kopiowania, atencji i współczucia. W tym filmie wszystko wytłumaczę oraz skomentuję niektóre zachowania innych. Więc zapraszam wszystkich do oglądania. Każdy mój widz wie, że ja już pracuję na YouTubie od dwóch lat i nie powinno być to jakimś zaskoczeniem. Na początku zacznę od tematu kopiowania. Wiecie dobrze, ci, którzy mnie oglądali wcześniej, że w moim serialu Hunter i Venus też byli parą. Ale miałam pozwolenie twórców na to. Powtarzam raz jeszcze, miałam pozwolenie na to. Ale widzę, że niektórzy dopiero przypomnieli sobie o mnie po dwóch latach. Tak, nie przesłyszeliście się, po dwóch latach. Po dwóch latach zaczęło się nagrywanie na mnie filmów. Jestem oskarżana o kopiowanie z Huntera i Venus. To wygląda mniej więcej tak. O mój Boże, Spectra dalej nagrywa! O nie, trzeba nagrać na nią film. No to zrobimy to w Q and A, bo czemu nie? Zacznijmy od osoby, która nakręciła oczywiście ten temat. W tym filmie jestem mniej więcej oskarżana o to, że mam taką samą fabułę jak Hunter i Venus, kopiuję styl miniatur i że zapożyczam sobie wiele rzeczy od Huntera i Venus. Tutaj teraz na ekranie pojawia Wam się screen, który Hunter i Venus napisali mi dwa lata temu. Praktycznie dwa lata temu. To jest po prostu normalnie żywy hit. Ja po tym, jak jedna osoba wysłała mi link do tego filmu i ja przewinęłam sobie na ten kawałek, w którym jest o mnie mowa, to napisałam do tej osoby. Ta osoba w wiadomości głosowej sama zaproponowała mi, żebyśmy zakończyli ten konflikt. Zgodziłam się na to, ponieważ nie chciałam wywoływać jakichś dram czy awantur. Ale ja nie mam pojęcia, czy ta osoba nakręca innych, żeby nagrywali na mnie film, ponieważ, no nie oszukujmy się, to ona zaczęła wszystko. Ale pociągnęło to za sobą kolejną osobę, która w swoim Q and A Też oczywiście musiała poruszyć mój temat, bo czemu nie? Wasze zachowanie jest po prostu śmieszne. Żeby nawet przyczepić się o styl miniatur, które tak naprawdę są różne, mi się po prostu chce śmiać. Ja naprawdę nie rozumiem, jak to można być tak przewrażliwionym. Jeżeli nie widzicie różnic, to ja wam radzę kupić sobie okulary. Może wtedy zobaczycie, jak wielka jest różnica. No i oczywiście ściągam fabułę. Czy w moich filmach na przykład było coś takiego jak poruszanie tematów zdjęć, huśtawki i tym podobne? Czy na moim kanale było poruszane na przykład też proszek nasenny? Lekcje online, dowody, nagranie. Albo jak naprawić włosy lalki? No, proszę bardzo, pokażcie mi, czy na moim kanale jest coś takiego. Ja wymieniłam tylko niektóre tytuły od tych twórców. Oczywiście spokojnie również do nich napisałam. Przeczytajmy to sobie. Hejka, mam takie do Was pytanie. Chodzi o to, czy poza tym intrem, z którym lekko przesadziłam i wtedy sobie to wyjaśniliśmy, czy było coś, co od Was skopiowałam. Poza tym, że zgodziliście się na to, żeby w moim serialu Hunter i Venus też byli parą, choć i tak to zmieniłam. Po chwili dostałam od nich odpowiedź. A dlaczego pytasz? Przecież nie mieliśmy do ciebie urazy za to, ponieważ sami się na to zgodziliśmy. Wiadomo, lekko przesadziłam wtedy z tym intrem. Ale wtedy wyjaśniłam sobie to z nimi, no i usunęłam ten film. Wiadomo, że wtedy popełniłam błąd, ale chyba każdy się uczy na błędach. Ja później wtedy spojrzałam to na to z innej perspektywy i na poważnie zrozumiałam wtedy swój błąd. Wtedy wyjaśniłam to z odpowiednimi osobami i temat się skończył. Ale oczywiście po dwóch latach niestety inni muszą się o to doczepić. Później w wiadomościach pytali o tą osobę, kto jeszcze na mnie nagrał coś, no to ja im wyjaśniłam delikatnie, o co chodzi. I później dalej do nich napisałam. Dlatego pytam się was, czy poza tym intrem było coś jeszcze, pomijając to, że wyraziliście zgodę na to, żeby Hunter i Venus też byli u mnie parą.
I teraz najlepsze, co może być. Spectra, gdyby nam się coś nie podobało, to byśmy ci napisali. Znamy się już trochę. I od razu po tej wiadomości napisałam im: dobrze, dziękuję za odpowiedź. Gdyby uważali, że ja kopiuję, od razu bym została poinformowana. Napisaliby do mnie, a nie dostałam na ten temat żadnej wiadomości od nich. Przejdźmy sobie do kolejnej osóbki, która oczywiście musiała w Q and A nagrać na mnie film. Ta druga osoba również mniej więcej w takich słowach ujęła oczywiście, że kopiuje, ale poruszyła również temat odnośnie mojego filmu z faktami o mnie. Spokojnie, ten temat też poruszę. Ale ta druga osoba mniej więcej mówiła to samo, tylko że w innych słowach, ale oczywiście, no, wszystko na mnie. I nie wiem, co po tym mnie wzięło wtedy, kiedy obejrzałam ten kawałeczek, ale sprawdziłam komentarze. I jeden komentarz najbardziej przykuł moją uwagę. I teraz, zanim go pokażę, chciałabym serdecznie podziękować tej osobie za wsparcie i za to, że po prostu jest odważna, bo nie bała się napisać publicznie tego, co myśli. Ponieważ ja nie jestem jedyną osobą, która uważa, że niektóre zachowania już przechodzą granice. Dziękuję Ci z całego serca za to, że wyraziłeś swoją opinię, z którą bardzo się zgadzam. Jeżeli teraz to oglądasz, to odezwij się w komentarzu, jeśli chcesz, a jak nie, no to chociaż podaj Instagrama, jak go masz, ponieważ naprawdę chciałabym pogadać. Naprawdę. Ale pozwól, że jedno słowo zastąpię takim lekciejszym. Nie, nie, jeszcze raz nie. Nie mogę już tego słuchać i nie, nie chodzi mi o film, ale o to, co powiedziałaś propos kogo nie lubi z M H T U. Wy tak ciągle pitolicie o tym, że ona ściąga od Huntera i Venus, ale przypominam, że Briar też ściągała od Toralei Stripe i czy ktoś o tym mówi? A ja mam jeszcze dodać content szkolny od Huntera i Venus? Czytajmy dalej. Nie, co prawda, później zaczęła nagrywać z własnym stylem i spoko. To samo dotyczy się tej dziewczyny. Najpierw trochę kopiowała od Huntera i Venus, a teraz widać, że też odnalazła swój styl, więc nie rozumiem, po jaką cholerę to ciągle brnąć. Poza tym ponoć Hunter i Venus się zgodzili, to tym bardziej powinniście w końcu dać sobie spokój.
Ty podałaś jeszcze inny argument. Ok, nie każdy musi wszystkich lubić, ale dajcie już sobie spokój z tym kopiowaniem, bo każdy zaczynając na początku się kimś inspiruje. Tyle chciałem powiedzieć i mam nadzieję, że nie będę brany za hejtera, bo lubię oglądać wszystkich. Tylko po prostu musiałem to napisać. Pozdrawiam. Spoko, mi to nie przeszkadza, że lubisz oglądać wszystkich. Oglądaj sobie kogo chcesz. Ja nie mam absolutnie nic do tego. Ale zgadzam się z tym, bo naprawdę masz ekstra myślenie o tej sytuacji. Masz poglądy takie, które się całkowicie zgadzają. I również gratuluję Ci odwagi, że miałeś taką odwagę napisać to, co myślisz. Przejdźmy dalej, ponieważ ta osoba dostała odpowiedź od tej, która oczywiście musiała na mnie nagrać film. Tak, Briar ściągała od Toralei, ale się przyznała i przeprosiła, a ta dziewczyna z intrem się przyznała, ale no cóż, do reszty nie. I wiem, że Hunter i Venus jej pozwolili, ale sami przyznali, że niektóre inspiracje za mocne. Jak mam być szczera, to wygląda trochę tak, jakby ludzie się jej czepiali, więc nagle do serialu dała wiadomo co. Przepraszam, że to teraz powiem, ale kuźwa, do jakiej reszty ja się pytam? Może jeszcze mi powiesz, że nagrywanie w piwnicy też jest zabronione, ponieważ Hunter i Venus też nagrywali w piwnicy. I to nie jest teraz mój wymysł, to jest fakt. Ponieważ pod tym filmem również zostałam oskarżona o to, że nagrywam w piwnicy i kopiuję z Huntera i Venus przy tym. To przepraszam, czy na świecie jest tylko jedna piwnica, czy jest jej kilka milionów? To jest po prostu hit nad hitami. Może jeszcze mam te osoby przepraszać za to, że nagrywałam w piwnicy? No jeszcze mnie nie porąbało. Czytamy dalej. Czyli jak rozumiem, kiedy jedna osoba nagra o wiadomo czym, to już nikt inny nie może, bo będzie brany za osobę, która kopiuje. Tu jednocześnie jest pytanie, a ja jeszcze dopowiem, że to jednocześnie jest fakt. Bo oczywiście mamy takie przewrażliwione osoby na M H Tubie. Nie, oczywiście, że nie, ale to wygląda tak, jakby robiła serial family friendly, ale jak ludzie się przysrają, to nagle z dupy daje wiadomo co. To ja zadam tylko jedno pytanie, to ty myślisz, że życie jest kolorowe? Ja nagrywam tak, jak mam zapisane pomysły w moim zeszycie. A na moim kanale nieraz jest miło, nieraz jest źle, bo takie jest życie! I chyba tego oczywiście nie muszę tłumaczyć, prawda? Ja ciągle mrocznego kontentu nie mam, ale też milusiego też nie mam tak dużo. Taka moja rada. Jeśli nie jesteś w temacie, to radzę ci się nie odzywać.
Wy chcecie się na mnie wybić, czy po prostu brak pomysłów i kontentu na kanał, bo nie rozumiem. Zakryłam kanały tych dwóch osób, ponieważ nie będę promowała kogoś, kto szerzy nienawiść w stosunku do drugiej osoby. I wy się dziwicie, dlaczego M H Tube upada? No chyba to jest oczywiste, że przez takie osoby jak wy, które szerzą nienawiść, najpierw mówicie, że o mój Boże, M H Tube umiera, już nikt nie nagrywa. Jak ma ktoś nagrywać, jak widzą ludzie, bo nie są ślepi, jak traktujecie osobę, która zaczyna nagrywać? Najpierw mówicie o tak zwanych gównoburzach, a sami je wywołujecie. Bo oczywiście po dwóch latach dopiero przypomniało wam się, że nagrywam. Tak jak jest mówione, nie wszyscy muszą się lubić. Ale to chyba nie jest powód do tego, żeby na tą drugą osobę, którą nie lubicie, nagrywać i szerzyć kłamstwa od niej, że niby kopiuje od Huntera i Venus. Ja jakoś nigdy wam w twarz nie powiedziałam, że was nie lubię, czy nienawidzę, czy Bóg wie co. To, że was nie lubiłam, to mam do tego absolutnie prawo, a po drugie wy też macie do tego prawo mnie nie lubić. Ja jakoś na was filmów nie nagrywałam i normalnie zajmowałam się swoim kanałem. Ale wy oczywiście musieliście przypomnieć mój błąd i oczywiście dorzucić kłamstwa od siebie. Bo czemu nie, prawda? Więc kończąc ten temat, mówię jeszcze raz. Nie każdy musi się lubić. I chyba każdy powinien to zrozumieć. Teraz przejdziemy do tematu współczucia i atencji. Ja moimi filmami nie każę wam pisać, że o Boże, współczuję ci, okej, przeszłaś, no, no współczuję. Nie chciałbym, czy nie chciałabym tak skończyć. Ja wam to podkreślę, nie szukam współczucia i atencji u innych. Ja, opowiadając chociaż kawałek z mojej przeszłości, ponieważ nie powiedziałam wam wszystkiego, dlatego że nie jestem na niektóre rzeczy jeszcze gotowa, żeby powiedzieć to publicznie. Ja nie powiedziałam całej swojej przeszłości. A to, że zostało stwierdzone, że jestem nieufna, ale od razu mówię o swojej przeszłości i to wygląda trochę dziwnie, wygląda to sztucznie, to jest tylko wasze zdanie. Nie możecie stwierdzić, czy jestem nieufna, czy też nie, ponieważ mnie nie znacie w życiu prywatnym. Ja jestem pod okiem terapeutki i po prostu walczę z tym.
A wam to podkreślę, w internecie lepiej się czuję. I to jest też moja przeszłość, mój bagaż doświadczeń i albo go rzucę, albo go będę dźwigała. To moja decyzja. I tym akcentem kończymy dzisiejszy film. Mam nadzieję, że ten film pokaże tak naprawdę całą prawdę, co się tak naprawdę dzieje. Ten film ma na celu wytłumaczyć wszystko, nie obrażać, bo absolutnie nie mam zamiaru nikogo obrażać, ale mam prawo do tego, żeby sprostować wasze kłamstwa. Jeśli ten film wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba, jeśli jesteś tu nowa bądź nowy. Widzimy się za jakiś czas w kolejnym odcinku, ponieważ mam zamiar go nagrać, jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno w sierpniu się pojawi. Więc do zobaczenia wkrótce.